Bardzo proszę, pan senator Rulewski, później pan senator Stanisław Kogut.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jak nie będzie ciszy, to przeczytam te wszystkie książki na głos.
Pięć minut, panie senatorze, nie da pan rady.
Oświadczenie, oświadczenie skierowane do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, marszałka Senatu Rzeczpospolitej Bogdana Borusewicza, ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego, kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jana Ciechanowskiego, prezesa I P N Łukasza Kamińskiego, prezesa Fundacji Ośrodek Karta Zbigniewa Gluzy. Minęły właśnie trzydzieści dwa lata od pamiętnych wydarzeń związanych z kryzysem bydgoskim z dziewiętnastego marca osiemdziesiątego pierwszego roku. W tym największym, największym w czasach powojennym wystąpieniu Polaków brało udział ponad piętnaście milionów uczestników. Dużo. Wystąpili oni w poczuciu solidarności z pobitymi na sesji W R N w Bydgoszczy członkami Solidarności, przede wszystkim jednak w obronie świeżo odzyskanego płachetka wolności. Sesja była poświęcona wyżywieniu narodu. Dziesiąty postulat porozumień gdańskich. Jądrem tegorocznych obchodów była prezentacja multimedialnego wydawnictwa pod tytułem Kryzys Bydgoski. Państwo jesteście pierwszymi, którzy to widzą. Autorami są naukowcy I P N, a ich pracę uzupełnili autorzy ośrodka Karta, którzy zebrali relacje uczestników wydarzeń. Ponadto wydawnictwo uzupełnione zostało przez cenne archiwalia wytworzone w Wytwórni Filmów Dokumentalnych i Fabularnych w Warszawie oraz Europejskie Centrum Solidarności. Zamknięcie stanowi specjalnie nakręcona przez Teatr Polski w Bydgoszczy etiuda filmowa skierowana dla młodzieży, traktująca o zwycięstwie Solidarności nad przemocą. Naukowa praca rozwiała wiele wątpliwości i kłamstw, po dziś pokutujących w opinii publicznej. Obnażyła, że to przygotowana przez najwyższe gremia P R L interwencja sił ZOMO w sali sesyjnej plus manipulacja i kłamstwa propagandowe stały się główną przyczyną kryzysu. Wbrew dotychczasowym poglądom, w tym niektórych znanych osób z obozu Solidarności, nie groziło nam wprowadzenie stanu wojennego w związku z kryzysem bydgoskim. Odwrotnie, determinacja Polaków odsunęła w czasie zegar stanu wojennego. Nie groziła także w tym czasie interwencja radziecka. Zwycięzcami okazali się chłopi, którym przyznano prawo do reprezentacji związkowej i odzyskiwania prawa własności i swobody w gospodarowaniu na roli. Spełniła się narodowa solidarność. Dziś polskie rolnictwo stanowi markę europejską.
Trzytomowe wydawnictwo ukazuje rolę kilku tysięcy uczestników po wszystkich stronach konfliktu. Spełniła się główna, powiem szczerze, moja idea publikacji, żeby historię pisać i weryfikować jeszcze za życia jej uczestników. Wsparcia materialnego i pogłębienia symboliki wydarzeń dokonał kierownik Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jan Ciechanowski. Większość mediów, w tym publiczne radio i telewizja, nadała stosowne wspomnienia i relacje. Obchody, w tym dyskusja młodych o solidarności w trzeciej Rzeczpospolitej, były zasadniczo dedykowane młodzieży szkolnej i ich nauczycielom. Odbył się także specjalny koncert pod nazwą trzydzieści dziewięć przez osiemdziesiąt dziewięć Zrozumieć Polskę. Osobiście czuję jednak niedosyt, może nawet zawód, z powodu niskiej frekwencji młodzieży i ich nauczycieli zaproszonych do udziału w obchodach. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.